W Gostchorzu powstanie tak zwana Mała Przystań. Umowę w tym zakresie już podpisano. Teraz będzie następować etap realizacji. W ramach Lubuskiego Regionalnego Programu Operacyjnego powstanie takich przystani dziesięć. Oprócz Gostchorza budowane będą w miejscowościach Kostrzyn nad Odrą, Siedlisko, Stara Wieś, Bobrowniki, Pomorsko, Krępa, Nietków, Urat oraz Górzyca.
Widać na mapie, że to są wspaniałe gminy. Liderem projektu jest województwo lubuskie, samorząd. My przygotowujemy projekt i również finansujemy w osiemdziesięciu pięciu procentach, ale dokładają się oczywiście partnerzy, dokładają się gminy. W ten sposób y, to będzie takie uwieńczenie wcześniejszych marzeń i realizacji w ramach jeszcze europejskiej współpracy terytorialnej, gdy powstawały porty Nowa Sól, Bytom, Odrzański, Krosno, Cigacice. Czyli będzie to logiczna całość.
Projekt nie jest tani, kosztuje razem osiem milionów złotych. Dzięki niemu między innymi powstanie turystyczne oznakowanie lubuskich szlaków turystycznych.
A w regionie lubuskim to nie tylko szlak wina i miodu, jedyny taki w Polsce, szlak pocysterski, szlak kościołów drewnianych, kościołów z kamienia polnego, jedyny taki w Europie szlak architektury obronnej, twierdza w Kostrzynie, zamek w Krośnie, Kożuchów. Także to są unikatowe perełki wręcz. No i połowa powierzchni to lasy, pięćset jezior, jak w bajce.
Dojazd do tych wszystkich atrakcji będzie możliwy nie tylko trasą S trzy, ale również Odrą czy Wartą. Choć obecnie życia na rzekach nie ma, to niebawem ma się to zmienić.
Budowa tych dziesięciu przystani spowoduje, że będziemy mieli osiemnaście miejsc, w których będzie można zacumować jednostki pływające w województwie lubuskim. Docelowo tych miejsc ma być około trzydziestu, a to oznacza, że żegluga i ruch pasażerski na Odrę wróci, jestem o tym przekonany, i spowoduje też większy ruch turystyczny w samym województwie lubuskim.
Przy wyborze lokalizacji przystani przyjęto klucz. Jedna przystań w każdej gminie nadodrzańskiej na całym lubuskim odcinku Odry, a w przypadku miasta Kostrzyn nad Odrą budowa przystani zaplanowana została na odcinku rzeki Warty. To kolejny element rozwijania infrastruktury turystycznej, mówi burmistrz Marek Cebula, zapowiadając jednocześnie przybycie do Krosna Odrzańskiego statku pasażerskiego wybudowanego w ramach projektu Odra dla turystów dwa tysiące czternaście.
Jest kilka małych jednostek pływających, których właścicielami są osoby prywatne i częściowo samorządy. Za moment się pojawią statki, o których wspominaliśmy już wielokrotnie. Pierwsze daty, które już mogą być wiążącymi, to dwudziestego, dwudziestego siódmego września. Pierwszy statek, Zefir, dla którego portem macierzystym jest Krosno Odrzańskie.
Koszt budowy przystani w Gostchorzu wyniesie trzysta tysięcy złotych. W stu procentach zostanie sfinansowany z pieniędzy zewnętrznych.